Fiszkowa kartoteka. Podcast o książkach i około książkowych tematach. Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa kartoteka. Właśnie skończyłam czytać książkę Kalendarz i klepsydra Tadeusza Konwickiego. Czytałam tę książkę jeszcze w starym wydaniu z roku dwa tysiące piątego. W wydawnictwie Czytelnik wydana była ta książka. Wiem, że teraz jest nowe wydanie z ciekawą okładką, uzupełnione o różne felietony, o którym też wspomnę w dalszej części. Ja o tej książce nie wiedziałam nic tak naprawdę i byłam przekonana, że jest to kolejna powieść Tadeusza Konwickiego, którego prozą zaczytywałam się jeszcze w liceum i miałam ochotę po prostu na powrót do tego świata Tadeusza Konwickiego. Niestety trochę się rozczarowałam, bo nie jest to powieść, ale więcej Wam powiem za chwilę. Jeśli macie ochotę na posłuchanie o tym, co ja myślę o książce Kalendarz i klepsydra Tadeusza Konwickiego, to zapraszam do słuchania dalej. Zacznę od tego, kim jest Tadeusz Konwicki, bo może nie wszyscy wiecie. Tadeusz Konwicki jest to urodzony na Litwie polski prozaik, który debiutował po drugiej wojnie światowej reportażami. Jest nie tylko prozaikiem i nie tylko powieściopisarzem, ale także stworzył kilka filmów, był reżyserem i scenarzystą tych filmów, a tych to znaczy na pewno Ostatni dzień lata, na pewno Salto. Nie wszystkie widziałam, więc, um, więc nie będę o nich opowiadać, natomiast jest na pewno bardzo znanym także filmowcem. Natomiast ja go znam jako bardzo dobrego powieściopisarza, bardzo go sobie cenię i bardzo lubię styl Tadeusza Konwickiego. Wiele osób niestety niezbyt szanuje tego autora ze względu na jego przynależność tuż po wojnie do grupy pryszczatych, do czego zresztą nawiązuje w kalendarzu i klepsydrze. Pryszczaci, jak doczytałam, bo wcześniej o tym nie wiedziałam za wiele, to taka grupa literatów, która bardzo chciała podporządkować całą twórczość literacką w Polsce ideologii partii komunistycznej, realizmowi socjalistycznemu. Zwalczała wszelkie przejawy indywidualizmu, była przeciwna zachodnim trendom, takim jak jazz na przykład, czy bikiniarzom. Ta moja wiedza w tej chwili nie jest jakaś bardzo bogata, ja tylko właściwie przeczytałam krótką notkę w Wikipedii, ale chciałam właściwie do tego też nawiązać. Wystarczyło mi też jednak chwilę poszukać trochę więcej informacji i już się dowiedziałam, że na przykład pierwsza powieść Tadeusza Konwickiego, zatytułowana Rojsty, była już niezgodna z tą ideologią komunistyczną i ze względu na cenzurę przeleżała kilka lat, zanim została wydana.
I to dlatego właśnie pierwsze teksty, pierwsze wydane teksty Tadeusza Konwickiego były w duchu socjalizmu. Grupa rozpadła się po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, czyli po tej tak zwanej odwilży, a późniejsze teksty i te najbardziej znane powieści Konwickiego, to znaczy Mała Apokalipsa, to znaczy też Salto, to znaczy Zwierzoczłek Upiór, były już z kolei bardzo przeciwne wszelkim partyjnym poglądom i on też tak naprawdę w dużej mierze podlegał cenzurze, tak właśnie jak i książka Kalendarz i klepsydra. No i właśnie wracając do tego kalendarza i klepsydry, to nie jest powieść przede wszystkim. Jest to pierwotnie wydane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku rodzaj dziennika, takich luźnych zapisków dotyczących wielu różnych rzeczy. Posłuchajcie cytatu z książki, jak Konwicki tłumaczy się z napisania tej, tego dziennika, tej książki. Ja się porywam na rzecz trochę absurdalną. Wiele lat trzymałem się fabuły, tego mocnego łańcucha, co skuwa rozwichrzone słowa. Ile razy podniesiony nadmierną ambicją odchodziłem od fabuły, zaczynałem się pieścić prozą refleksyjną, czy jak ją tam zwać, tyle razy ponosiłem sromotną klęskę. Wobec tego właśnie z zabobonnym lękiem chwytałem się zawsze fabuły, akcji, sensacyjnego wydarzenia. Ta fabuła prowadziła mnie jak ślepca po trzęsawiskach powieściopisarstwa. No i wreszcie znudziła się. Znudziła się zwykle i po prostu niczym monotonna, automatyczna czynność wykonywana przez wiele lat. I pomyślałam sobie, że byłoby miło pisać od chwili do chwili, od zachcenia do zachcenia, od przypadku do przypadku. Pierwsze wydanie Kalendarza i klepsydry z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku było ponoć mocno okrojone przez cenzurę. To wydanie z dwa tysiące piątego roku, które ja czytałam, było już uzupełnione o te usunięte fragmenty, a z kolei najnowsze wydanie wydawnictwa Znak z dwa tysiące dziewiętnastego roku jest dodatkowo uzupełnione o reportaże Tadeusza Konwickiego Ameryka, Ameryka z podróży po Ameryce. Tego najnowszego wydania i tych reportaży nie czytałam, więc nie o nim Wam będę opowiadać. Opowiem Wam o samej książce, bo uważam, że ta książka, czyli Kalendarz i klepsydra, jest warta poznania, chociaż oczywiście ja się rozczarowałam, bo to nie była powieść. Kiedy została wydana po raz pierwszy, czyli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, to podobno piętnastotysięczny nakład rozszedł się po kilku dniach. Poza tym książka była bardzo szeroko komentowana w prasie i bardzo długo, po, przez kilkanaście tygodni, jeśli się, jeśli dobrze pamiętam. Co dokładnie znajduje się w tej książce? Otóż jest tu sporo anegdot o znanych pisarzach i aktorach i w ogóle o znanych osobach. Na przykład o Stanisławie Dygacie, o Tadeuszu Borowskim, Julianie Przybosiu, Gustawie Holoubku, no i kilku oczywiście mniej znanych osobach, o ich jakichś anegdotkach na ich temat, jakichś ciekawych historyjkach z życia. Jest także w tej książce trochę historii z życia Konwickiego, z jego dzieciństwa, z młodości.
Jest trochę uwag o sporcie, którego Konwicki był zagorzałym fanem, czego do tej pory nie wiedziałam. Szczególnie lubił piłkę nożną. Jest też całe mnóstwo ogólnych przemyśleń na naprawdę przeróżne tematy. Jest konstatacja o stanie nauki i nastawieniu ludzkości do nauki w ówczesnych czasach. Są rozważania o mediach, o wolności, o języku, o literaturze także. Te wszystkie różne fragmenty są ze sobą wymieszane. One nie są na żadne sekcje podzielone. Sekcja anegdot, sekcja historii z życia i sekcja przemyślenia. Tylko to jest taki miks wszystkiego po trochu, właśnie w formie zapisów w dzienniku. Ale nie są to takie sztywne zapiski dziennikowe z datami dzień po dniu. Dzisiaj osiemnastego marca było to, a dwudziestego drugiego marca było to. Zapis jednego dnia od drugiego różni się chociażby tak. Posłuchajcie przykładów. Sobota pełna drobnych przykrości. Niedziela, lekki kac melancholijny. Poniedziałek, naprawdę za dużo tych poniedziałków. Wtorek, wiosenny rachunek sumienia. Środa, początek sezonu piłkarskiego. Czwartek, dzień jak wizyta u dentysty. Co mnie się w tej książce podobało, to to, że wiele z tych spostrzeżeń Tadeusza Konwickiego jest nadal aktualnych. Na przykład jest fantastyczny opis budzącej się wiosny z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, który mógłby być napisany równie dobrze teraz, wiosną dwa tysiące dwudziestego roku. Posłuchajcie. Przybyła wreszcie wiosna, pani naszych pól i lasów. Pod niebem płyną obłoki stężonej siarki, pierwsze nieśmiałe kwiaty, przesycone azotoksem, wychylają swoje główki z jałowej ziemi. Nasze swojskie ptactwo świergocze przez cały dzień ochrypłymi od dwutlenku węgla głosikami. Roześmiane dziewczęta i weseli chłopcy pachnący świeżością i fenolem wyroili się na ulice zbłękitniałe od delikatnych oparów spalinowych. Już i bory nasze ożywają pierwszymi pożarami, a brzydki, brudny śnieg odsłonił budzącą się do życia rolę, która błyszczy w wiosennym słonku milionami puszek po konserwach czy olejach, co przypominają drogocenne kamienie. Już i rolnik siada na motocykl, żeby udać się do budki z piwem. Piękna jest wiosna roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego. Gdyby nie ten śnieg, to wszystko by się prawie zgadzało. Ponadto podobał mi się język, bo to akurat u Konwickiego jest coś, co jest wartością ogromną, coś, co mi się zawsze podoba. Zresztą z tych fragmentów książki mogliście zauważyć, że język jest dowcipny, ironiczny. Poza tym Konwicki potrafi tak dobierać słowa, że on wszystko opisuje bardzo plastycznie. Jest ten język wyrafinowany i elegancki, choć jak trzeba, to okazuje się, że Konwicki potrafi także zakląć i to całkiem tak dosadnie.
No i tak jak mówiłam, jest, jest tutaj też sporo ironii, duże poczucie humoru, duża swada w opisywaniu różnego rodzaju anegdot. Z kolei co mi się nie podobało w tej książce, to chyba tylko dwie rzeczy. Jedno to fakt, że Konwicki odnosi się do tego swojego krótkiego zauroczenia stalinizmem, komunizmem. Trochę mi się to wydawało nie do końca smaczne. Taka się czułam troszeczkę zażenowana, że to czytam. Nie chciałam właściwie o tym się dowiedzieć i czytać. Może dobrze, że o tym się dowiedziałam, tak naprawdę o tej, o tym krótkim romansie Konwickiego z taką ideologią, ale z drugiej strony no, nie chciałam słuchać tych jego wytłumaczeń, tych jakichś wyjaśnień i usprawiedliwień. Z drugiej strony rozumiem chęć i potrzebę rozliczenia się z tym, może też odniesienia się do jakiejś krytyki, z jaką autor mógł się spotykać tu i ówdzie wcześniej w, swoje, w trakcie swojego życia, ale nie do końca mi się podobało. W ogóle ponoć ten rozrachunek ze stalinizmem w tej książce spotkał się z gwałtowną reakcją ówczesnych czytelników, szczególnie młodszych od Konwickiego pisarzy. To była jedna rzecz, która mi się nie podobała, a druga rzecz to to, że Konwicki tutaj buduje taką swoją historię, jest tutaj taki trochę narcystyczny, on się też w którymś momencie do tego odnosi, że jest taki egotyczny w swoim dzienniku, no bo taki jest dziennik, taką formę ma właśnie, że się pisze o sobie i o swoich przemyśleniach, a nie o czymś innym i o kimś innym, ale jakoś nie do końca mi się to spodobało. Także pomimo tego, że książka jest świetna, ma dużo bardzo ciekawych przemyśleń, takich właśnie nadal aktualnych, to jednak po prostu może w tym momencie swojego <laughs> życia chciałam przeczytać kolejną powieść Tadeusza Konwickiego, a nie jego wynurzenia. Jednak bardzo Wam polecam tę książkę, bo ona jest naprawdę kapitalna. Wydaje mi się, że ta książka z wydawnictwa Znak, uzupełniona jeszcze dodatkowo o te, o te felietony z Ameryki, może być również jeszcze dodatkowo ciekawsza niż ta. Tym bardziej, że faktycznie tutaj w tej książce Kalendarz i klepsydra jest taki krótki fragment wprawdzie, ale właśnie o wyprawie Tadeusza Konwickiego do Ameryki. I tutaj już było sporo ciekawych spostrzeżeń. Myślę, że w tych reportażach będzie tego jeszcze zdecydowanie więcej. Także książkę Kalendarz i klepsydra Tadeusza Konwickiego Wam polecam, pomimo tego, że ja byłam lekko nią rozczarowana. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to ja zachęcam do subskrypcji. Wtedy żaden kolejny z odcinków Was nie ominie. Jeśli macie ochotę na dodatkowy kontakt ze mną, to zapraszam na Instagram lub na Facebooka, gdzie znajdziecie mnie pod nazwą Fiszkowa Kartoteka. Zapraszam także do słuchania mojego drugiego podcastu Lubię Wiedzieć, gdzie mówię o różnych ciekawostkach. Do usłyszenia, cześć!